Drop that fucking ass.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek serii Assassin's Creed 4 Black Flag. Kochani, w tym odcinku musimy śledzić jakiś statek agenta, a to nie będzie takie proste zadanie, ponieważ jeżeli wejdziemy w strefę strzeżoną, w której w zasadzie już się znajdujemy i będziemy w obrębie jakiegoś innego statku, który gdzieś sobie pływa po oceanie, a ciężko jest zlokalizować ze względu na to, że jak sami widzicie mamy sporą mgłę. Oczywiście możemy sobie pomagać lunetą i tak dalej, ale to też niewiele nam da, szczerze mówiąc. Tak więc musimy po cichu śledzić ten statek agenta, a później pewnie go dopaść. Zresztą zobaczymy sami za chwilkę. Na razie mamy pełne żagle. Płyniemy sobie elegancko za statkiem, ale jak widzicie, tutaj jeden statek, musimy go skutecznie jakoś ominąć na radarze. Bo widzi... O nie, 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 szybko, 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 przyspieszaj, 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 przyspieszaj. Ten z tyłu lepiej, żeby nas nie zauważył. Dobra, zrobiła nam się teraz tutaj taka luka. Jednak musimy zmniejszyć odległość od celu. Ale może uda się ewentualnie tak szybko tutaj przepłynąć bokiem, żeby się kompletnie nie skapli. Dobra. Okej, jak na razie się udało. I tutaj zbliżamy się do tego następnego statku. Głównego, który mamy śledzić. Dobra. Okej. Statek tutaj na prawej będzie jeden. Dobra, powinno się udać go wyminąć. Dość skutecznie to nam idzie na razie. Myślałem, że będzie gorzej. Że wpadnę na pierwszy lepszy statek. No to jak na razie całkiem bezpiecznie. Dobra. Trochę spowolnimy tempo. Przepłyniemy tak tu bokiem. Okej, na razie nie powinniśmy wpaść jednak w ten radar. Powinniśmy się skutecznie wymigać. Dobra. Teraz się uda już na 100%. Dobra, jest.
This man's working for Peter Beckford's people. Do you know him?
Staram się unikać walki, przecież nie wchodzę.
The Beckfords and their sugar empire.
Aye. The Beckfords and the Draxes. I never worked their plantations, but I knew their names from hearing other men curse them.
But you worked a plantation, no?
A modest one, aye. As a striper in the boiling house.
To jednak chyba nie byli dobrzy pracodawcy.
A boiling house? Was it water they boiled, or something else?
Oh fuck, oh fuck, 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 fucking shit.
Cane juice. Processing. Dangerous.
No to możemy mieć teraz mały problem.
Must be why it fetches such a dear price.
What's it like, toiling on a plantation day and night?
Fuck, spierdalamy stąd.
Well, when the cane sugar cut and harvested, it's run between two metal rollers to crush the juice from it.
Spróbujemy wykręcić na drugą stronę i uciec. Yeah, chyba się udało.
After collecting the juice, it was time to boil away the water from the This would be the time come.
Natomiast musimy dość mocno przyspieszyć, bo faktycznie oddaliliśmy się od tego celu.
But let me tell you, brother, boiling sugar is maybe the hardest thing on earth.
Ale dobra, nadgoniliśmy.
Just a touch on the skin, it stick like birdlime and burn on, leaving a terrible scar.
I mamy go w zasięgu wzroku.
Na razie elegancko pływa. Płynie gdzieś prosto przed siebie. Tylko dokąd? Okej. Niech sobie trochę odpłynie. Wow! Co to za jakiś tajfun, huragan?
Hey, look! Do not leave them
Co my takiego tu mamy? Strzelać! Wow. Wow, wow, wow. Zaraz bym wleciał na jakąś wyspę.
Wind is shaping up for a big blow, sir.
It's a risk to anchor that close.
Dobra, może gdzieś on się już tutaj zatrzymał.
The soldiers raiding the plantation will catch us for sure.
Yeah! Zatrzymał się.
Drop here, then, and sneak ashore. We'll look after the jack.
Dobra. No to cumujemy. Okej, oni się już zajmą resztą. Ja natomiast wiecie co, skoczę sobie do przebieralni i tylko zmienię sobie na szybkości ciuchy, bo jednak ten strój Altaira nie do końca mi się podoba. Znaczy on jest fajny, ma swój urok, ale jednak w tych pirackich klimatach wolę zdecydowanie grać jako zwykły Edward Kenway. No. Okej. No, od razu lepiej. W końcu czuję się jak asasyn na Karaibach. Wcale nie chciałem, żeby tutaj wszedł. No ale dobra. Dawaj kolejnym hakiem. Skrót całkiem spoko. Może kiedyś go wykorzystam. O, określony cel. Odszukaj agenta. Mamy niecałe 50 sekund. 100 metrów do celu. No, czyli de facto mamy jakieś 30 sekund na zlokalizowanie jego. Dobra, ja tutaj sobie wejdę dachem. <laughs> Stąd zawsze mamy lepszą widoczność. Okej, mam tylko dotrzeć w zasadzie. Ale zdobyłem jakiś fragment dodatkowy, więc miło. Kurwa, odwal się ode mnie. Dobra. Hehe. Udało się. Wow, nie! Fucking shit, nie chciałem strzelać! Pomyliło mi się SF. Przez przypadek nacisnąłem. <laughs> Przedwcześnie dokonałem zabójstwa. Troszkę się pośpieszyłem. No ale dobra. Śmigamy. Zniszcz dzwony alarmowe. Jako opcjonalne. W sumie nie zwróciłem nawet na to uwagi. A gdzie mamy te dzwony? No są tutaj faktycznie. <laughs> To co, załatwimy ich po cichu? Żegnaj! <laughs> Śpij słodko. Dobra. Nie przeszukuj, baranie, tylko zniszcz mi tutaj te. No. Jeden odcięty. Widzi ktoś gdzieś drugi? Kurde, nie mam czasu, 10 sekund. Trudno. Nie będzie pełnej synchronizacji.
To na razie wsłuchajmy się, co tam mówią.
What's happened here? Why such disarray?
Bit of a do, sir, that's all. It's Wilmington's birthday.
Ta, zabawa na urodziny, wyjebaliśmy pół miasta.
And you saw fit to get pickled on duty.
No bother, sir. We've everything sorted.
Nie no.
We'll soon see, won't we? For you must double the watch this evening.
Double, sir?
Okej.
Whatever for?
I believe I was followed here, young man. By pirates, if my eyes honor me, though the ship was uncommonly large for such rascals.
Ciekawe, czy mnie jebnie tą maczetą.
Certainly wasn't slavers, though, not a ship that size.
Tak właśnie Edward stracił głowę.
In any case, double the watch. And keep your damned eyes wide for anything suspicious. You up there!
Okej, w tym miejscu...
Look alive, man! You've a job to do!
O.
Apologies, sir. I'll keep my eyes peeled.
<laughs> Tak, tak, tak. Oczy otwarte.
For God's sake, what the hell is going on here today?
To możesz mieć.
How do you suppose you'll be able to ring that alarm if you're piss drunk and barely able to stand?
<laughs>
Forgive me, sir. I am fit and able. If I see any strangeness about, I want the bell ringing straight away, I promise.
Chyba nie za bardzo. Tak, tak, tak. Dobra. Są wypici. Czyli łatwo będzie ich po prostu obejść. Nadzwyczaj łatwo. Ślepi. Okej, następne krzaczki. Nic nie widziałeś.
I'd like to speak to the man in charge here. I require entrance to the warehouse. Which of you dogs has the key to the warehouse, huh?
Zamknij się i mnie nie denerwuj.
Is there no one sober here?
Dobra.
Fetch me the warehouse key, if you please.
Mam zlokalizować cel, nie?
The key, goddammit!
Czekajcie, chyba jest tu. Nie, to jest strażnik tylko, który będzie strzelać.
Someone find me the key! Interloper, raise the alarm!
Fucking shit. Chyba zjebałem. Co? Spierdalaj z alarmem, spierdalaj z alarmem.
The alarm's had it. He'll go down like a sack of potatoes.
Puść ty. Zamknij się.
Fish in a barrel.
Zamknij ty się też. Lepiej mnie nie denerwuj. Ziomek. Dobra, chcesz się tak bawić, to się pobawimy nieco inaczej. Dobra, zaraz ci przełamię obronę. Się skończy. Nadzwyczaj dobry. <laughs> Ale niewystarczająco. Niestety. Z Edwardem Kenwayem to ty jednak, kolego, szans nie masz. Dobra, ale zlokalizujmy cel, o którym była mowa w questie.
Okej, mamy zaznaczonego na mapce. To miło, ale dalej celu żadnego cholera nie widzę. Może tutaj? Dalej pusto.
Stand still. Hey, come back! Are you Peter? Give over. I didn't see him.
Okej, czysto. Tam jest! Okej. Mam cię, gnoju.
Listen to what he's telling you.
Nikogo tu nie ma! Tu nikogo nie ma!
Come back here and face us like a man.
Cio? Idź spać, kolego. Okej, ktoś jeszcze? Czy darujecie sobie? Darujecie sobie. Mądry wybór. Ten jest tam coś czujny, szuka. Kurwa. A pierdolę to. Nie będę się z wami bawić w ten sposób. Załatwię was po prostu od razu z automatu i bez żadnego gadania, no chodźcie. <laughs> Okej. Załatwiony. O kurwa. Muszę uważać na te strzały z tych wież. One mogą być zabójcze. Ups, coś nie poszło. Dobra, zaraz to nadrobimy szybko. I ukradniemy ten cholerny klucz w asasynowskim stylu. A nie w stylu NinjaGames.pl. Bo ten styl czasem się po prostu nie nadaje do tego.
Is there no one Fetch me the warehouse key, if you please. The law should deal with him.
Skacz. Dobra. Schajdowaliśmy się. Okej, tu mamy dwóch parobków. No, są dość mocno czujni teraz.
Rebelling against enslavement, but nothing too bloody.
Ale gdzieś tutaj powinien iść ten typek. Tam jest ten klucznik, dobra. On tutaj robił kółko i zatrzymywał się w jednym miejscu. O! O! Marian! Marian, czego ty szukasz? Czego ty szukasz? Śmierci szukasz? Nie najlepszy pomysł. Rusz się. Rusz się, baranie. Dobra, oni powinni zrobić kółko. Zatrzymać się tam, a ja wtedy po prostu ukradnę mu kulturalnie klucz.
Not paid to ask questions, are you? Just keep to the brick ship.
Nie wiem, czego mogę cholera zabić.
Brainy bits. Too much action.
Tak bym zrobił najchętniej.
Not paid to ask.
Mogę go zabić chyba.
But when them was cut
Bye bye! Hehe. A teraz wystarczy przeszukać. Zabrać klucz. Ej, nie chciałem, żebyś okradał tego strażnika. Mamy klucz do magazynu i możemy sobie teraz z pełną kulturą wejść do środka. Kurwa, kurwa, anonimowo muszę być. Fuck! Spierdalaj z tym alarmem! Ty też! Fuck you! No co jest? W ogóle mi go nie wychwyciło. Dobra, to polecimy na kontratak. Ale dziwne, nawet przełamanie obrony u niego nie działało. Twardy zawodnik. Co jak co. Ja to przy okazji sabotujemy tego dzwona, bo on mi tego nie zapamiętał, że już to zrobiłem wcześniej. No, szkoda. Wchodzimy do środka. Nie, ja nie będę tego podpalać może teraz. Jeszcze muszę tutaj wejść. A takie cuda znalazłem w tym magazynie. Chłopaki! Bierzcie co się da. Okej. Piraci to jednak złodzieje. <laughs> Okej, mission complete. Wspomnienie piąte. Trzcinowe żniwa. Zakończone sukcesem. Liczba dzwony alarmowe. Nie wiem, kiedy zlikwidowałem drugi. Ale nieważne. Quest zaliczony w 100%, co mnie bardzo cieszy. Mamy tu jakąś akcję poboczną. Ale ja lecę po głównym questie. Bo na tym ma się ten gameplay skupiać. Wow. Nie ma żadnego tego przecież celu na mapie, gdzie ja mam dotrzeć. Jest jedynie na minimapie. No ale dobra. Zakładam, że to nie będzie jakoś strasznie daleko. Pierdalaj! Nie będziesz do mnie
Too much action. Not paid to ask questions.
Ja go ustrzelę kiedyś. Któregoś dnia go zabiję. Naprawdę go zabiję. Zabiję go teraz.
Interloper! Raise the
Za bardzo mnie zdenerwowałeś!
You!
Bardzo mi przykro. Ale to wszystko przez ciebie. Nie trzeba było podnosić broni. Było po sprawie.
Lose the shit!
Fucking shit, nadciągają uzupełnienia. Wiecie, gdzie ja mam te wasze uzupełnienia?
Stay right there!
Chodźcie. Następny. Oż ty. <laughs> Spadaj! Piękny front kick. Chodź tu. Spierdalaj! No, załatwiony. Ktoś jeszcze chce spróbować sił z asasynem? Nie widzę i nie słyszę. To dobrze. Nie chciałbym was wszystkich pozabijać od tak. Bez powodu. Dobra, ja tutaj jakoś przejdę. Moment! Nie, ja zdecydowanie chyba nie mam iść tu. W ogóle da się stąd uciec, wyjść w taki sposób, gdzie mi tam pokazuje ten znacznik na tej mapie? Jest to naprawdę cholernie dziwne. Chyba że po prostu chodzi o to, że... Aha, no właśnie, wiedziałem. Główny quest będzie na morzu.
No wiecie co, może tutaj zajmiemy się jakąś akcją poboczną? Nie będziemy śmigać na to morze? Albo się zajmiemy nimi i po prostu popłyniemy jednak na to morze. Zobaczymy, co tam się wydarzy ciekawego. Dopłyniemy sobie do jakiegoś następnego przystaniu, następnego portu. To jest 1000 metrów, więc to jest bardzo blisko. Jeżeli chodzi o odległości morskie, to my to przepłyniemy dosłownie jakieś, bo ja wiem, 2 minuty? No, 2-3 minuty maksymalnie. To nie powinna ta wyprawa trwać jakoś specjalnie za długo, ale zwróćcie uwagę, jak pięknie tutaj pada nam oświetlenie od księżyca i blask odbicia na morzu. Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Dobra, a my śmigamy prosto na naszą kawkę, na nasz piracki okręt, z którego to wypłyniemy do następnego portu. Tak więc wsiadamy na statek, bierzemy stery w łapy i śmigamy!
How fares the night?
Okej. Next mission.
Let's see that top!
Strzelać! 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 Pięknie. Okej. Wypłynęliśmy sobie na pełne morze. I w błyskawicznym tempie powinniśmy... O fuck. Trzeba tutaj trochę zwolnić na tym zakręcie, bo bym nie wyrobił. Okej. I płyniemy szybką podróżą. Widzicie, jak to szybko zresztą idzie. Więc nie skłamałem was, jeżeli chodzi o długość czasu, jaka potrwa do przybycia do wybranego punktu. Już mamy 200 metrów za nami, 300, 400. Bardzo szybko to idzie. Lej, butelka rumu, hej, kolejka rumu, pirackie opowieści ja uwielbiam. Dobra. No i dopłynęliśmy. Co to jest za jakaś bezludna wyspa? Okej. O kurwa. I po co ja żem tuningował ten samochód?
Stays, we trim
Właśnie po to, żeby bić się o krawężniki.
Down, man your sheets!
Okej.
Furl! Furl all sail!
Dobra.
Do you hear the news?
Zacumujcie. Ja uciekam stąd. Skacz. Ała. O, to mogło boleć. Bo tam za głęboko nie było. Dobra, Słona Laguna. Witam panów.
Here's to our pirate republic, lads.
A co wy tutaj robicie?
We're prosperous, free, and out the reach of kings, clergy, and debt collectors.
Near 500 men now pledge their allegiance to the Brethren of the Coast in Nassau.
I to jest pirackie życie.
Not a bad number.
Truth.
Yet we lack sturdy defenses. If the king were to attack the town, he'd trample us.
Then let us find the observatory. If it does what these Templars claim, we'll be unbeatable.
Not that twaddle again, Kenway. That's a story for schoolboys. I mean proper defenses. Steal a galleon, shift all the guns to one side. Would make a nice ornament for one of our harbors.
It will not be easy to steal a full Spanish galleon. Have you one in mind?
I do, sir. And I'll show you. She's a fussock, she is. Fat and slow.
<laughs> Podoba mi się sposób, w jaki to piraci tutaj właśnie mówią w różnych kwestiach dialogowych. To co? Kradniemy galeon? Odszukaj El Arca del Maestro. De Maestro. Dobra, to wracamy na statek. I stamtąd będziemy musieli obrać kurs, aby tam gdzieś dopłynąć. Tylko że tak jak widzę, dość daleko do tego i jeżeli bym zaczął kręcić, to ten gameplay no, musiałby niestety trwać no bardzo długo, a na to sobie dzisiaj już niestety nie mogę pozwolić. Dlatego dojdziemy sobie tutaj, podejdziemy pod stery i sympatycznie zakończymy sobie dzisiejszą przygodę, patrząc na ten piękny wschód słońca. Cóż kochani, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie mieć na bieżąco informacje o nowych materiałów, to zasubskrybujcie mój kanał. Ja tymczasem żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!